Cześć, witajcie. Dzisiaj to jest mój pierwszy film na YouTubie, czyli powitanie moje. I dzisiaj będzie... Za założyłem swój nowy kanał na YouTubie, Adamski Gracz. Jeden wy będziecie wpadać, wbijać, subskrybować mój kanał, łapki w górę, będą komentarze. I to będzie taki kanał gamingowy o różnych grach będzie, więc będziecie wpadać, będzie Roblox, różne gry internetowe, Mario będzie, Geometry Dash, Brawl Stars, no sporo gier po prostu będzie. I będą playlisty, żeby wam się łatwiej oglądało i będziemy się ten. I ja wam powiem, że chodzę do szkoły i dlatego będą filmy nie codziennie, bo chodzę do bazowego szkoły pierwszego stopnia we Wrocławiu i jestem w internacie, dlatego będzie mi ciężko robić filmy. Tak. Więc takie powitanie dzisiaj było. Będzie intro, będzie intro i ten, co, takie intro zawsze pod filmami będę dawać. I będziemy się widzieć w kolejnym odcinku, ale nie, nie dzisiaj, bo dzisiaj intro, a i to będzie film, jakaś gra i zobaczymy, co tego będzie. Roblox myślę, że będzie. Tak, i widzimy się chyba jutro. I będą jeszcze, jeszcze też będę shorty robić z telefonu, z CapCucie, więc będziecie wpadać i dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Tak i do zobaczenia jutro. W niedzielę i z jakiejś... Nie wiem, pa pa!